Witam, witam.
Gratuluję zakupu. Eee, to co panowie? Co was przekonało i skusiło do tego, żeby podjąć decyzję zakupową, nie uwzględniając tego, że jakościowo ciągnik wiadomo jest mocny, ciężki i wydajny. Co poza tym skusiło was do zakupu tego ciągnika?
No, mamy inne maszyny marki John Deere i intuicyjność ich jest na wysokim poziomie. Przede wszystkim wyświetlacz bardzo jest intuicyjny. Wszystko możemy sobie ustawić pod siebie, w każdą stronę. Gdy robimy uprawę i tworzymy granice, od razu informacje przekazywane są do Operation Center, czy to granica, czy to ścieżki. I po uprawie, jak tata wjeżdża innym ciągnikiem z siewem, nie musi rysować drugi raz tej samej granicy, czy tworzyć ścieżek, tylko od razu ma informację o tym polu i może od razu zacząć wykonywać siew. Dodatkowo, jak jeśli mamy utworzone te granice, może tata już skorzystać z automatyki uwrocie.
Podjęcie decyzji w zakupie tego ciągnika ułatwił długoterminowe demo, gdzie mieliśmy go bez balastu i przy duż-, większych obciążeniach ciągnik przy napędzie na cztery koła potrafił podskakiwać, tracił przyczepność. Przy zastosowaniu balastu, który jest pod spodem ciągnika, spowodowało to, że ciągnik uzyskał dużą przyczepność i czuć, że ma większą moc wyciągu. Zaletą balastu jest to, że przy naszej strukturze pracy i usług, jakie wykonujemy dla innych rolników, nie zawsze dodatkowe obciążenie przy ciągniku jest potrzebne, więc możemy w transporcie przy koszeniu kukurydzy ten balast zdemontować, gdzie, co powoduje, że się tworzy mniejsze zużycie paliwa. A przy pracach e, ciężkich w uprawie pól ten balast jest korzystny w zamontowaniu, zdemontowaniu. Gdy są tylko obciążniki w kołach, to praktycznie to jest bardzo uciążliwe i jest problem z demontowaniem tych obciążników. A ten balast się z automatu hydraulicznie sam, jeden operator potrafi go zamontować i zdemontować. No.
Czy analizator pracy w centrum operacyjnym pomógł też w podjęciu decyzji, przy analizowaniu danych?
No jedno rzecz, co nas właśnie skusiło do zakupu tego ciągnika, to jest w wielkim stopniu to, że możemy sobie na koniec roku usiąść, porównać z innym ciągnikiem spalanie. Możemy sobie zobaczyć, ile ten ciągnik stał bezczynnie, ile czasu spędził w transporcie, ile paliwa spalił w transporcie, a ile w uprawie. Właściwie to w każdej chwili możemy sobie sprawdzić, zjeżdżając z jednego pola, zobaczyć, ile na jednym polu nam spalił ten ciągnik, ile czasu uprawialiśmy je, lub jak jesteśmy na usłudze, to możemy sobie właśnie zobaczyć, ile dane pole czasu uprawialiśmy, ile paliwa na nie poszło. Możemy sobie szybciej policzyć te koszty.
A jeśli wykorzystujemy pracownika, który jedzie bez kontroli, to my zawsze jesteśmy w stanie go kontrolować, czy on pracuje tam, gdzie miał pracować, czy pojechał gdzieś indziej, czy stoi i mówi, że coś mu się stało. W każdym telefonie można go kontrolować, gdzie on jest, co robi.
Tak, też widzimy, od razu przychodzi nam informacja na telefon, czy jakiś błąd się wyświetla w ciągniku. Możemy sobie zobaczyć, czy nie pracuje na za wysokim biegu, czy nie obciąża za mocno tego ciągnika. Jeśli tak jest, to możemy zawsze mu podpowiedzieć, że żeby zmienił to i wtedy możemy zaoszczędzić na spalaniu. We wszystkich maszynach wykorzystujemy system R D A, przez który możemy się połączyć z monitorem i wtedy widzimy, co jest na danym monitorze w maszynie. Na przykład jeśli tata pojedzie siać, a zapomniał na przykład czegoś, to mogę mu podpowiedzieć, powiedzieć, jak co poustawiać, ale na przykład też jeśli sam tego nie wiem, no to czy tata, czy ja, czy brat mogą zadzwonić do chłopaków z FRICKE, z, z rolnictwa precyzyjnego i zawsze pomogą.